Sponsorem programu jest Galeria Tarnowia. Do wspólnego oglądania zaprasza firma Lofty Home and Design. Jeżeli cenisz sobie styl i oryginalność, jest to miejsce, które musisz odwiedzić.
Dzień dobry Państwu, Łukasz Winczura, Bilans Powiatu i nasz gość, pan Jacek Hudyma, wicestarosta. Najniższe ukłony. Dzień dobry.
Witam serdecznie, panie redaktorze, witam państwa.
Pan popatrzy, tam u nas słońce.
No piękne, piękne.
Nie, niezłe. Tylko jak wyjdziemy na pole, będzie weselej, nie?
O, <laughs> dokładnie.
Tam odśnieżają na szczęście.
No, robi wrażenie.
Robi robotę, robi robotę.
Tak.
Zacznijmy od bardzo miłej wiadomości. Otóż panu wicestaroście Tomaszowi urodził się syn.
Tak, ogromnie się cieszymy, że idzie z polityką naszego rządu.
To tak.
Tak, że oczywiście gratulujemy mu, bo to jest bardzo ważny moment dla każdego mężczyzny, a szczególnie ojca, tym bardziej, że to jest drugi syn. Oczywiście mamie również gratulujemy i myślę, że chłopaki będą dorównywać tatowi, jeśli chodzi o wiele spraw takich, które, a przede wszystkim historycznych, bo Tomasz historyk to...
A, czyli to już, a historyk pierwszy syn ma chyba Mieszko na imię.
Tak, pierwszy tak mieszka.
To drugiego mógł dać Bolesław, nie? Chrobry i pierwszy król Polski.
Ach, no to już ja wiem, że tam negocjacje trwają, rozmowy i już na pewno jest ustalone z małżonką.
Ale zostawmy tatusiowi. Tak.
No i też na pewno wpływ będzie miał ten pierwszy, pierworodny. No.
No tak. Zatem Państwu Stelma wszystkiego najlepszego.
Tomku, wszystkiego najlepszego. Dla mamy również.
No dobrze, no to teraz może o pieniążkach. Coś nowego wpłynęło do tego, do powiatu, na jakieś pieniążki rządowe, na coś by tam się przydały?
No tak, dobre. Dobre informacje, panie redaktorze. Wczoraj akurat dostaliśmy informację Rządowego Funduszu Dróg Samorządowych. W tamtym roku złożyliśmy duży projekt na przebudowę mostu w Zalasowej, gmina Ryglice. Bardzo ważny, ważny most. Od wielu lat staraliśmy się o dofinansowanie. No i tutaj,
Ale sobie pan Paweł Augustyn tupta, jak nie remont tam szkoły, potem ta droga na Tuchów, to teraz jeszcze most dostanie.
to znaczy tak, ale ten most już wymagał modernizacji i remontu, tym bardziej, że to były dwie gminy łączące tam mniej więcej dwie gminy, Skrzyszów i Ryglice i po prostu z jednej strony chodnik dochodził tam kilkadziesiąt metrów przed tym mostem, ponieważ nie można było go w żaden sposób poszerzyć ani zmniejszyć, jeśli chodzi o szerokość. Z drugiej strony to samo, no i wyglądało to dość dziwnie, a tym bardziej też już jego stan wymagał remontu, choć nie był to taki gwałtowny, nie zagrażał tam w żaden sposób bezpieczeństwu, no ale wymagał już remontu i złożyliśmy w tamtym roku wniosek do Rządowego Funduszu Dróg Samorządowych. Wczoraj, przedwczoraj właściwie przyszła informacja, wczoraj pan premier ogłosił na konferencji, że dostaliśmy dofinansowanie.
Duże dofinansowanie, z czego ogromnie się cieszymy, bo to jest zawsze, zawsze ważne dla nas samorządów. Kosztorys był około 5,5 miliona złotych, prawie 5 milionów 600. Dostaliśmy dofinansowania ponad 4 miliony 500, 80%.
A tą dużą banieczkę macie odłożoną, czy będziecie szukać?
Także tak, to znaczy tak, na pewno będziemy musieli ten milion znaleźć. To w momencie, jak już będzie przetargi ogłoszone i do podpisania umowy, będziemy musieli go zabezpieczyć. Na pewno nie będzie to sytuacja taka idealna, no ale przy tak dużym dofinansowaniu to by było grzechem, panie redaktorze, żebyśmy nie wykorzystali tej okazji.
Może ceny spadną?
I tutaj dziękuję na pewno panu premierowi Mateuszowi Morawieckiemu, ministrowi Adamczykowi, no i pani poseł Annie Pieczarka, która naprawdę bardzo mocno lobbuje, jeśli chodzi o samorząd powiatowy, ale w ogóle wszystkie gminy powiatu tarnowskiego, bo wczoraj mieliśmy właśnie tę konferencję, gdzie około prawie 19 milionów dofinansowań przyszło do powiatu tarnowskiego, ale też i powiatu dąbrowskiego, z czego ogromnie się cieszymy, bo to każda tego typu inwestycja, modernizacja dróg, remonty mostów, przebudowa mostów, no to jest bezpieczeństwo naszych mieszkańców i komfort naszych mieszkańców.
Okej. No to oprócz mostu co jeszcze z tych pieniędzy?
Oprócz tego no w tej chwili jesteśmy po już oddaniu placu budowy Zakładu Aktywności Zawodowej w Wierzchowicach. Ogromnie się cieszę, bo to już takie jest zwieńczenie całego kompleksu Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego, ale w tym wypadku akurat z Zakładu Aktywności Zawodowej 11 milionów inwestycja podzielona na trzy etapy. Pierwszy etap budowlanka, czyli budowa i tak dalej, i tak dalej. Drugi etap to wyposażenie pralni, bo tam będzie pralnia, zakup sprzętu też komputerowego, informatycznego. Także to był też trudny przetarg. W tej chwili już kończymy, jesteśmy na przygotowaniu specyfikacji przetargowej do modernizacji i remontu budynku po byłej policji w Żabnie.
Mhm.
Tam musimy zmienić lokalizację filii pogotowia ratunkowego, ale również filię poradni pedagogiczno-psychologicznej, inwestycja ponad 5,5 miliona złotych i trzy boiska sportowe już w naszych kompleksach oświatowych w Ciężkowicach, Tuchowie i Wojniczu. W Wojniczu będzie nowoczesne boisko trawiaste, też inwestycja ponad 3 miliony 400. Także no, tych inwestycji naprawdę w tym roku będziemy wykonywać dużo, z czego się cieszymy. Oczywiście, bo to jest, tak jak mówię, oferta.
A zdążycie przed wyborami?
To znaczy tak, my mamy wybory prawdopodobnie kwiecień 2024.
Kwiecień, tak.
Zakład Aktywności Zawodowej niestety nie uda się, ale to już będą właściwie końcówka, bo tak planujemy go do końca czerwca 2024 zakończyć inwestycje i oddać go do użytku. Pozostałe boiska na pewno. No, my musimy walczyć, panie redaktorze, z ofertą oświatową z miastem, no bo to jest rozdzielczość dość taka jasna. Młodzież jednak często wybiera, szczególnie z powiatu tarnowskiego, szkoły miejskie, choć oferta, nie wiem czy jakoś, oferta na pewno nasza jest cały czas podnoszona, jeśli chodzi o atrakcyjność we wszystkich szkołach i tutaj muszę pochwalić dyrektorów szkół ponadpodstawowych, że ta oferta jest cały czas udoskonalana, polepszana.
Może jakość kształcenia.
Nasze pracownie, już nie mówię o komputerowych, ale też i szkolnictwo zawodowe naprawdę jest na wysokim poziomie i myślę, że dodatkowe atrakcje, jeśli będą bardzo fajnie wykończone obiekty sportowe.
Wartość dodana typu boisko na przykład.
Dokładnie, dlatego cieszę się, że takie programy są w ogóle rządowe z tak dobrym dofinansowaniem, bo tutaj trzeba podkreślić dofinansowania rzędu 90, 95, 98 przez to PGR-owskie dofinansowanie. Te dwa projekty właśnie są z tego projektu, są dość atrakcyjne i możemy jako samorządy wykonywać tego typu inwestycje.
Nie samymi pieniędzmi rządowymi żyje powiat, ze swoich też coś robicie.
Tak, tak. Cały czas inwestujemy przede wszystkim nakładki. Jeżeli nie z programów jakichś rządowych, programów marszałkowskich, no nakładki wykonujemy, ale wiele takich zadań. Trudna sytuacja w tej chwili zima, choć zima piękna, atrakcyjna, ale jednak dość mocno obciąża budżety samorządów, ponieważ no, trzeba cały czas odciążać.
No zobaczymy na wiosnę, jak dziury powypadają.
My mamy, to znaczy nie, w tej chwili
A soli braknie? Pan starosta kiedyś mówił, że chyba połowę już się wysypało.
już ponad połowa, no w tej chwili w ostatnim czasie dosypała troszkę taka pokrywa śnieżna, no trzeba ciężko pracować. Oczywiście mamy firmy, które wykonują usługi jako podwykonawcy, ale dużo wykonuje nasz zarząd dróg powiatowych i wiem, że jest to duże obciążenie finansowe, budżetowe, bo piasek, sól, paliwo i tak dalej, i tak dalej. Także na pewno to jest duże obciążenie. No i wiele takich zadań, które są dla nas kluczowe, bo przecież same modernizacje, remonty jednostek pomocy społecznej, które muszę podkreślić, że zmieniona została ustawa odnośnie Nowego Ładu i w pierwszym naborze żeśmy musieli dużo środki oddać, ponieważ były między innymi przeznaczone na budowę zakładu aktywności zawodowej. Niestety koszty były tak ogromne, że musieliśmy oddać. Ale ustawa się zmieniła i dzięki temu odzyskamy te ponad 4 miliony 800 i będziemy modernizować DPS w Stróżach i zakończymy inwestycję DPS-u w Nowodworzu, gdzie łazienki już wymagały remontu, to ponad 1 milion złotych, a ponad 3 miliony złotych, 3 miliony 300, 400 będziemy przeznaczać na modernizację DPS-u w Stróżach.
I będzie to już właściwie takie kompleksowe zamknięcie tych jednostek, bo ja przypomnę, że mamy 5 jednostek, jeśli chodzi o modernizację. Zostanie nam jeszcze Karwodrze, ale myślę, że to w najbliższym czasie również będziemy się starali o pozyskanie jakichś projektów, środków, aby tam też wykonać generalne modernizację, ewentualnie dobudowę nowego skrzydła, bo tam przypomnę, że główna część DPS-u jest w zabytkowym dworze, a to jest konserwator, a konserwator to zawsze są koszty i problemy.
I problemy.
<laughs> Tak jest.
Z naciskiem na problemy. No dobra, to płynnie przechodzimy do kultury. Co w kulturze ciekawego w powiecie?
To znaczy tak, no bardzo aktywnie działa Centrum Paderewskiego, jest masę różnych imprez, od warsztatów.
Kultura musi być. Słyszałem, że pan prezydent Rzeczypospolitej chciałby odwiedzić. To prawda?
Tak, tak. Ostatnio byliśmy na zakończeniu, zapewne pan redaktor zauważył,
Na Facebooku u pana, tak.
stulecie niepodległości, zakończenie oficjalne w kancelarii, w Pałacu Prezydenckim. Rozmawialiśmy też z panią prezydentową na temat rewizyty naszych wychowanków Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego w Pałacu Prezydenckim, ale również zainteresowaliśmy pana prezydenta Centrum Paderewskiego, opisując pokrótce działalność, zresztą na marginesie współprowadzone przez Ministerstwo Kultury. I pan prezydent powiedział, że ja tam jeszcze nie byłem. No i faktycznie nie był, dlatego na pewno zaproszenie takie wyślemy panu prezydentowi i myślę, że jego zainteresowanie Viva Polonia,
Tak.
słynne koncerty, także na pewno jakiś termin się dostosujemy do pana prezydenta i liczymy, że przyjedzie.
Bo pewnie przyjedzie na otwarcie mostu wcześniej.
To znaczy tak, łącznika, mówimy o łącznikach, tak.
Łącznika, tak.
Na pewno będzie to duże wydarzenie, bo to jest inwestycja rzędu 165 milionów złotych. To jest już takie odciążenie będzie naszego mostu. Choć teraz ja mam też takie ciekawe głosy, że jak nie było mostu, nie było, a w tej chwili będą dwa, marnotrawstwo środków. Ale ja tylko przypomnę, że łącznik będzie służył do zjazdu z autostrady samochodów ciężkich, samochodów do strefy aktywności gospodarczej.
Nie będą musiały tam między domami.
Nie będą musiały przez Ostrów, Kolonię przejeżdżać, a my w ten czas, jeżeli już będzie możliwość transportu samochodów ciężarowych tym nowym łącznikiem, w ten czas będzie ruch lokalny, komunikacyjny, także myślę, że więcej system komunikacyjny gminy Wierzchowice będzie rozwiązany już na dziesiątki lat, które będzie służył bezpieczeństwu przede wszystkim i komfortowi mieszkańców gminy Wierzchowice.
Umówmy się, most jest apolityczny.
A zdecydowanie zawsze powtarzałem, że łącznik powinien być wykonany podczas budowy autostrady i tutaj nasi poprzednicy popełnili ogromny błąd, no, który w końcu się nam udało go naprawić i wykonać dwie jakże ważne inwestycje, jeśli chodzi o gminę Wierzchowice.
Pan go nie zabierze, jak pan przestanie być starostą. Dobra, infrastrukturę mamy, edukację mieliśmy, kultura była.
DVD?
Proszę?
DVD?
Dowód. O, internety się grzały.
O, no grzały się.
Właśnie. Proszę.
Dlatego tutaj bezwzględnie trzeba pewną sprawę wyjaśnić, bo to jednak myślę, że niewiedza, jodłówka, tak, DVD, jodłówka.
Jodłówka, proszę Państwa, jodłówka.
My chcemy zmienić po prostu tam charakter funkcjonowania tej placówki, ponieważ jest to ostatni rok, gdzie jest dofinansowanie z subwencji oświatowej, ale również z komercyjnych działalności, bo to jest się mniej więcej tak dzieli 1 800 000, 1 900 000 około subwencja, 1 300 000, 1 400 000 to jest działalność komercyjna, czyli taka, gdzie przyjeżdżają za odpłatnością szkoły, klasy i tak się to odbywa. W tej chwili chcemy troszkę charakter zmienić, ponieważ odejdzie ta główna subwencja, to jest duża, pokaźna kwota.
Ile?
To jest około 1 700 000, 1 800 000 złotych. Dlatego chcemy zmniejszyć ilość dzieciaków przyjmowanych do domów wczasów dziecięcych, a poszerzyć ofertę o dom samotnej matki. Akurat ja od już wielu lat jestem osobą, która nadzoruje pomoc społeczną i widzę, że takie placówki są potrzebne. Oczywiście w większości w kraju są prowadzone przez różne stowarzyszenia, organizacje, choćby nawet Caritas, czy różnego rodzaju stowarzyszenia i widzę, że jest to duża potrzeba. Dlatego już w tej chwili szykujemy jakąś ofertę. Będziemy rozmawiamy z Ministerstwem już Rodziny, Polityki Społecznej na temat programów. Czy w czwartek wybieram się do dyrektora Wydziału Polityki Społecznej u pana wojewody, żeby też przedstawić im informację, że jesteśmy zainteresowani tego typu placówką, aby no starać się w miarę zbilansować. Pomoc społeczna nigdy się nie zbilansuje, tak oświata. Zawsze powiat ze swojego budżetu musi dokładać i jesteśmy na to przygotowani, ale dajemy ofertę, pomagamy ludziom potrzebującym, ludziom mniej sprawnym i to jest też zadanie powiatu i tutaj od tego nie uciekamy.
Trzeba dołożyć. No.
Ale w tym wypadku, żeby starać się, żeby funkcjonował nadal ta placówka, część domów wczasów dziecięcych, czyli utrzymujemy charakter, ale też poszerzamy ofertę o dom samotnej matki. Dlatego musimy też znaleźć źródło finansowania, które będzie wychodziło naprzeciw pewnego bilansu. Oczywiście tutaj też uspokajam, że większość kadry, która tam jest zatrudniona, to są osoby, które pierwsze źródło dochodu mają w innych jednostkach, czyli są dyrektorami szkół, nauczycielami w różnych. To jest ich dodatkowy dochód, dlatego to nie jest tak, że pozbywamy się kadry, ale skoro będzie funkcjonowało część domów wczasów dziecięcych oraz dom samotnej matki, panie na przykład z kuchni będą potrzebne, bo przecież trzeba będzie gotować, przygotować posiłki, panowie konserwatorzy, część kadry, psychologów, terapeutów, na pewno będziemy chcieli utrzymać na umowę zlecenie, bo tak w tej chwili jest też również taka forma zatrudnienia.
Mhm.
Dlatego to nie będzie tak, że całkowicie będzie odcięte, jeśli chodzi o pracowników, bo to musi być. No a piękne miejsce, Jodłówka Tuchowska, zresztą pan redaktor na pewno wie, tam nieraz był.
Piękne.
No, dajemy kolejną ofertę, a też idziemy naprzeciw, wychodzimy naprzeciw wsparciu matek samotnych z różnych względów, bo to trzeba podkreślić, z różnych względów nie mogą się w swoim bezpiecznym domu zatrzymać, dlatego też no, będziemy chcieli w tym kierunku iść.
No to na koniec. W niedzielę 15. Co pan ma?
Termalica, tak, nie, Bruk-Bet, kibicujemy, już się nie mogę doczekać, z Gieksą, myślę, że po tym okresie przygotowawczym,
Bruk-Bet. Z Gieksą. Zapomnieliśmy sprawdzić, jak było po tym, w pierwszej rundzie.
chyba remis, z tego co pamiętam.
Właśnie też chyba 0-0 było.
No, w każdym bądź razie po tym okresie przygotowawczym widzę, że dość mocno trenowali, choćby nawet w Turcji.
No.
I tutaj wyrazy współczucia właśnie narodowi tureckiemu po trzęsieniu ziemi, bo to i Syrii również.
Po tej katastrofie, tak.
Ale liczę, że Termalica oczywiście rozpocznie marsz do Ekstraklasy.
To się pechowo skończyła tamta runda. Mieliśmy Arkę na widelcu już.
No,
Była ta fala wznosząca, a tu mundial.
panie redaktorze, ale to futbol i sport niestety tak jest, że...
Na tym. No tak, ale widzi pan, kupili jednego tylko, a Wisła kupiła 5.
Ale myślę, że ten potencjał, który był w Termalice tych zawodników, bo przecież na każdym meczu prawie byłem, to wydaje mi się, że jeżeli dobrze przepracowali okres przygotowawczy, dokupili zawodnika, który akurat trener widział tam, tak, trener widział, że jest pewna luka i liczę bardzo mocno, że będzie marsz do Ekstraklasy.
Z Resovii chyba. Mhm, nie tylko do baraży.
To znaczy liczę na dwa pierwsze miejsca.
Wrócimy?
No pierwsze jest tam dość mocno uciekła drużyna, ale drugie i ewentualnie baraże i w ten czas wierzę, że wracamy do Ekstraklasy.
Dobrze, aby tak było. Aby pan nie powiedział złą godzinę. Kończymy. Pan wicestarosta Jacek Hudyma był gościem Bilansu Powiatu. Łukasz Winczura, serdecznie dziękuję. Serdecznie dziękuję.
Dziękuję serdecznie, wszystkiego najlepszego.
Fajna pogoda, nie?
Piękne, piękne, piękna pogoda.
Aż żal wychodzić ze studia. Do zobaczenia.
<laughs> Do zobaczenia, kłaniam się.
Dziękuję bardzo.
Do wspólnego oglądania zaprosiła firma Lofty Home and Design. Jeżeli cenisz sobie styl i oryginalność, jest to miejsce, które musisz odwiedzić. Sponsorem programu jest Galeria Tarnowia.